Grecka bajka Ezopa, a Greek Aesop folktale, o sójce i o pawiu, The Jay and the Peacock. Oto kolejna niesamowita opowiastka dla dzieci z morałem. This is one of the awesome children's fables with morals for kids. Chcecie się bawić w chowanego? Pytali znajomi sójki. Wanna play hide and seek? Jay's friends asked. W porządku, odpowiedział sójka. Okej, said Jay. Ale przecież my w to gramy za każdym wschodem słońca. But we play that game every sunrise. Piłka ptasia, bird ball. Sójka usłyszał jakiś odgłos, jakiś krzyk, który nadszedł z ptaszarni. Jay heard a shout coming from the aviary. Podleciał na wyższą gałąź, żeby zobaczyć, co tam się działo. He felt to a higher branch to see a commotion. Papugi, pawie, pelikany spieszyły, aby wybrać swoje drużyny. Parrots, peacocks, pelicans hurried to pick teams. Widział tumany lśniących i migoczących, latających piór. Jay watched their bright colors dash and flash in a flurry. A dlaczego nie pogramy w ptasią piłkę? Why don't we play bird ball? Sójka zapytał swoich kolegów sójki. Jay asked his fellow jays. Jaką znowu ptasią piłkę? One zaskrzeczały. What bird ball? They squawked. A, nic takiego. Sójka zmarszczył brwi. Never mind. Jay frowned. Dzisiaj nie gram z wami. I'm not going to play today.
Zabawa w chowanego to dla jakichś nudnych ptaków. Hide and seek is for dull birds. Odwrócił się do tyłu i był gotowy na wielką przygodę, która go czekała w ptaszarni. Just turned back to the adventure unfolding at the aviary. Chciał się dołączyć do dużych, pięknych ptaków. He wanted to join the big and beautiful birds. Sójka schował się obok szopki, w której przebywał dozorca ptaszarni. Jay hid near the keeper's shed. Tam zobaczył, jak liniejące pawie zrzucają swoje niepotrzebne pióra, zanim wyjdą na pole. He saw molting peacocks shake off extra feathers before heading to the field. I wtedy ten pomysł wpadł mu do głowy. An idea popped into his brain. Poleciał niżej i pochwycił wszystkie pióra pawi, które zostały zrzucone, i wetknął je pod swoje własne skrzydła. Swooping down, Jay grabbed each peacock feather and tucked them under his own wings. Teraz jestem piękny. Now I am beautiful, pomyślał. He thought. Na pewno dadzą mi się pobawić. And they will let me play. Do czasu, kiedy sójka dotarł na pole. By the time Jay reached the field, brakło już mu całkiem tchu. Zupełnie tak, czuł się zupełnie tak, jak ryba wyciągnięta z wody. He was as breathless as a fish out of water. Te pióra pawie były takie ciężkie. The peacock feathers were heavy.
Mogę grać też? Can I play too? Zapytał sędziego. He asked the referee. Pawie ledwie powstrzymywały swój chichot i parskanie śmiechem, kiedy sędzia podrapał się po dziobie. The peacocks held back their giggles and snorts as the referee scratched her beak. No, myślę, że możesz grać, powiedziała sędzina. I suppose you can play, she said. Do gry! Game on! Sójka powłóczył skrzydłami na boisko. Jay lugged himself into the field. Whoosh! Piłka przemknęła obok niego, ale on był zbyt powolny, aby ją złapać. The ball passed by him, but he was too slow to catch it. Pawie podawały mu piłkę, ale on po prostu nie mógł nadążyć. Peacocks passed him the ball, but Jay couldn't keep up. Jego drużyna przegrywała, a wina była jego. His team was losing and it was his fault. Co jeszcze pójdzie nie tak? Zastanawiał się. What else could go wrong? He wondered. Dozorcy klatek nadchodzą! Krzyknął pelikan. Keepers are coming! Pelican yelled. Wracajcie na swoje wystawy! Back to your exhibits! I wokół sójki nagle ptaki podniosły się do lotu w panice. All around Jay, birds buzzed with panic. Ptaki gramoliły się z powrotem do swoich klatek i na swoje grzędy i przypadkowo wyrywały przebranie sójki, podczas gdy trzepotały piórami obok niego. Birds scrambled back to their cages and perches, brushing off Jay's costume as they ruffled past. Teraz każdy, każdy mógł zobaczyć, że on był tylko nudną, szarą sójką. Now everyone could see he was just a dull grey jay.
I, i ja... Sójka zaczynał się tłumaczyć. I... Jay began to explain. Sędzina zleciała na dół i poklepała go po piórze. The referee flew down and patted her wing. A nie przejmuj się, sójko. Don't worry, Jay. My przecież wszyscy wiemy, że nie jesteś pawiem, powiedziała. We all know you aren't a peacock, she said. My też wiemy, zawołały inne sójki. We know too, called the other jays. Jakże sójka czuł się głupio z powodu tego, że próbował wszystkich przechytrzyć. Jay felt silly to try to trick everyone. Nie tylko próbował oszukać pawie, ale również zranił uczucia swoich przyjaciół. Not only had he made peacocks, he had hurt his friends' feelings. Sójka powrócił na swojego świerka i spędził tę noc na rozmyślaniach. Jay flew back to his spruce tree and spent the night thinking. Chciał pokazać wszystkim innym sójkom, że tak naprawdę nie uważa, że one są takie nudne. He wanted to show other jays he didn't think they were boring. Ale również chciał w końcu z nimi pograć w jakieś nowe gry. But he also wanted to play new games with the birds at the aviary sometimes. O wschodzie słońca sójka już ukończył swój potajemny plan. By sunrise, Jay had finished his secret plan. I wetknął sobie zeszycik pod swoje skrzydło and tucked a notebook under his wing. Przepraszam za wczoraj, powiedział do swoich kolegów. I am sorry about yesterday, Jay told his friends. Chcecie zagrać w nową grę? Want to play a new kind of game? Inne sójki zaczęły podążać za nim do ptaszarni, gdzie on tłumaczył, że zagrają w grę, która się nazywa Chowana ptasia piłka. The jays followed him to the aviary, where he explained that they would play hide and seek bird ball.
Hmm, nigdy o tym nie słyszałam, powiedziała sędzina. Never heard of it, said the referee. I wtedy sójka wyciągnął książkę z zasadami, którą napisał noc wcześniej. Jay pulled out the rule book he had written the night before. Wyjaśnił, jak grać i wytłumaczył wszystkim najważniejszą zasadę we wszy- ze wszystkich. He explained how to play and shared the most important rule. Każdy ma być sobą i starać się grać, jak najlepiej potrafi. Everyone has to be themselves and try their best. Ptaki wiwatowały i rozpoczęto grę. The birds cheered and the game tipped off. Grali wszyscy wspólnie i grali, i grali, i grali. Together they played and played and played. W rzeczywistości graliby przez cały dzień, gdyby... In fact, they would have played all day except... Dozorcy! Krzyknął pelikan. Keepers! Yelled a pelican. Tym razem wszystkie ptaki poleciały do domu z uśmiechem. This time every bird buzzed home with a smile. Jaki morał z tej bajki? Moral of the story? Nie staraj się być kopią innych. Bądź sobą. Don't be a copy of others. Just be yourself. Bye.